Kojarzycie taką nową zabawę na Facebooku? Przyjmuję wyzwanie. Tak, byłem blondynem.
You could be the muse to my passion. We can make love like an act of God. I just match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I said I could have the world or be with any gold. But something about your style makes me wanna man up. We should fill up clubs, catch a flick and do some stuff. I'm used to one night stands, but with you that's not enough. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign, yeah.
Kawka. 10 książek na kwarantannę. Zaczynamy. Ten vlog jest dla tych, którzy nie wiedzą, co robić w okresie kwarantanny. O, kaczka.
Ostatni Wiking. Nazywam się Steven Florida. To znaczy on. Książka mocna, mądra i męska w najlepszym sensie tego nieprzyjemnego terminu. Łukasz Orbitowski. Słuchajcie, chyba nie ma kobiety, która nie widziała filmu lub nie słyszała o Scarlett O'Harze. Cegła, myślę, że na okres kwarantanny w zupełności wystarczy. Książka, która była lekturą szkolną, na szczęście nie zraziłem się do niej i sięgnąłem po nią po latach. I bardzo dobrze. Fiodor Dostojewski, Zbrodnia i kara. Uważam, że ta książka powinna być czytana średnio co 5 lat, żeby sobie przypomnieć, co tam jest w środku. A teraz książka, którą zacząłem, ale nie skończyłem, czyli jak wiele książek. Obiecałem sobie, że ją przeczytam i dotrzymam słowa. Rosyjski pisarz, poeta, eseista przez 18 lat był przetrzymywany w więzieniach i łagrach kołymskich. Chyba coś wie o tym. To, co widziałem, tego człowiek nie powinien widzieć, nie powinien o tym wiedzieć. Monotematycznie Fiodor Dostojewski, Wspomnienia z martwego domu. W 1849 roku Dostojewski za przynależność do koła Pietraszewskiego został skazany na karę śmierci przez rozstrzelanie. W ostatniej chwili car zmienił ją na więzienie połączone z ciężkimi robotami. Pisarz przebywał w katordze 4 lata, a doświadczenia zebrane w tym okresie pozwoliły mu przedstawić w powieści obraz życia w syberyjskim więzieniu. Czytałem, polecam. Jeżeli ktoś myślał, że tematyka będzie łatwa, prosta i przyjemna, no to nie będzie taka, niestety. Ale co zrobić, że ja lubię takie książki, przepraszam. Sendlerowa w ukryciu, biografia. Wyjątkowa, mądra, ważna książka napisana z ogromnym szacunkiem dla prawdy historycznej i z wielką wyrozumiałością dla ludzi. Teraz książka, którą zamówiłem niedawno i która zwróciła moją szczególną uwagę. Wory, tajemnice rosyjskiej supermafii. Jest. Ich charaktery kształtowały sowieckie łagry i obozy karne. Gdy z nich wyszli, stali się najbardziej przerażającą rosyjską klasą przestępczą. Czy w piekle ptaki nadal śpiewają? Prawdziwa historia człowieka, który stawił czoła nazistom, wszystko z miłości do kobiety. Historia miłości człowieka, który 200 razy ucieka z obozu jenieckiego tylko po to, żeby spotkać się w lesie ze swoją ukochaną Ślązaczką niemieckiego pochodzenia, z niemieckimi korzeniami, która uważała się za Ślązaczkę, nie za Polkę ani nie za Niemkę.
Nie trzeba kupić? Można wypożyczyć? Nie trzeba mieć na półce? Warto przeczytać? Takie 6,5 na 10 powiedzmy. Ostatnia książka na ten deszczowy dzień. Osamu Dazai, Zatracenie. Cienka, ale jakże treściwa książka człowieka, który tak naprawdę stracił nadzieję. Mocna rzecz. Polecam. Zatracenie można czytać jako przejmującą spowiedź bohatera. Niestety autor popełnia samobójstwo, ale zostawia po sobie przynajmniej coś wartościowego. Polecam. Zatracenie. I tak doszliśmy do końca. Ile? 12 minut. Nie wiem, jak wy spędzacie kwarantannę. Ja już wyłączyłem Facebooki, internety, bo już nie chcę czytać o tej koronie. Już tak, nie wiem, czasami mam takie myśli, że już może bym chciał mieć tą koronę, żeby już mieć to za sobą, tfu, tfu, odpukać, ale no po prostu nie chce mi się już słuchać na ten temat więcej. To był Kanał po 30, ja mam na imię Tomasz, pozdrawiam, dzięki, że oglądacie, dzięki za komentarze. Trzymajcie się w tym trudnym czasie, czasie próby. Zdrowia życzę. To co? Ja będę się żegnał. Widzimy się w kolejnym vlogu.